Hej, z tej strony Michał. W dzisiejszym filmie pokażę Wam wcześniej niewystępującego koźlarza babkę. Koźlarz babka rośnie pod brzozami na wrzosowiskach w okresie od czerwca do października. W młodych egzemplarzach tego koźlarza kapelusze są półkoliste, brązowe, a w starszych egzemplarzach wypukłe, poduchowate, także brązowe. Najczęściej starsze egzemplarze mają długi trzon aż do 15 cm, pokryty ciemnymi albo czarnymi łuskami. Koźlarz jest dobrym grzybem jadalnym. Starsze egzemplarze mają jednak łykowaty trzon i wodnisty kapelusz. Trzon można ususzyć i zmienić na proszek grzybowy. Koźlarz babka w 70% składa się z wody. W grzybach tych jest niacyna, witamina B2, białko, witamina D. Koźlarza babkę można suszyć, dusić, jak również stosować do sosów. Grzyb ten ma wiele nazw potocznych, np. grzyb chropowaty, grzyb koźlarz, grzyb szorstkotrzonowy, babka, borowik koźlarz, borowik kozak, brzezak. Bardzo często grzyby te są robaczywe. Początkujący grzybiarze mogą pomylić koźlarza babkę z niejadalnym goryczakiem żółciowym, nie szatanem, ale goryczak ma często różowawy kapelusz i siateczkę na trzonie. Temat goryczaka żółciowego poruszę w przyszłych filmach.
Wyjeżdżając z lasu dostrzegłem jeszcze jednego koźlarza.